Oddychaj równo i spokojnie. Przeniesiemy się teraz na wiecznie słoneczną planetę. Ludzie żyją tam zgodnie i właściwie nie mają światu nic do zarzucenia. Ale ewolucja to ewolucja i zawsze trzeba zaliczać jej idące po sobie etapy. Ewolucja ciała fizycznego to nie problem. Ona sama się toczy. Rośniemy i tyle. Ewolucja społeczna to poważniejsze zagadnienie. Jej aspekt poznawczy i etap przygotowujący do wejścia w dorosłość mogą już sprawić trudności. Tam, gdzie system służy człowiekowi, wszystko z reguły idzie w zgodzie z planem. Jedynie rozwój osobisty, panowanie nad stanami emocjonalnymi zawsze stwarza mniejsze lub większe komplikacje. Temat znany od początku świata. Każda cywilizacja po swojemu szuka na to rozwiązania. Przyjrzyjmy się teraz temu, jak z tą niedogodnością poradzili sobie mieszkańcy słonecznej planety.